Sędzia już się szykuje do startu, jeszcze jakieś kłopoty i konie ruszyły. Kto poprowadzi? Tutaj mister Ursus blisko przy wewnętrznej stracił nieco na starcie mister Horn i galopuje na ostatnim miejscu, ale nie ma dużej straty. Tymczasem Jeremys Iron obejmuje prowadzenie, na drugim miejscu No Stress, to jest czołówka, na trzecim przy kanacie mister Ursus, za nimi Sir Siljan i ostatni na razie jest mister Horn. Mają do, konie, do pokonania jeszcze tysiąc metrów. Ciągle pierwszy Jeremy Iron. On utrzymuje nie, niezłe tempo. Na drugim miejscu w posyle No Stress. Na trzecim przy kanacie lekko mister Ursus. Za nim Sir Siljan. Ostatni, dwie długości jakiejś zastawką mister Horn. Konie za chwilę wyjdą z zakrętu. Cały czas prowadzi Jeremy Iron. On wyjdzie na ostatnią prostą na pierwszej pozycji. Tam ładnie zakręt ściął mister Ursus. I mister Ursus teraz prowadzi. Tam jeszcze Sir Siljan ruszył do walki polem. Rozpędza się. No Stress. Kilka koni to jest w walce. No Stress przyspiesza, ale też tam dobrze Sir Siljan przy wewnętrznej. I Sir Siljan prowadzi dwieście metrów do celownika. Sir Siljan atakuje go No Stress, ale ten koń ma przewagę. sto metrów przed celownikiem. Sir Siljan będzie pierwszy i on wygrywa ten wyścig, a tutaj kapitalnie finiszuje przy kanacie mister Horn, on będzie drugi.